Wiesz, że pszczoły potrafią tańczyć? Ale to nie jest zwykły taniec. To ich tajemniczy język, dzięki któremu cała kolonia wie, gdzie szukać jedzenia. Wyobraź sobie tysiące pszczół w ulu i jedna zwiadowczyni, która właśnie odkryła pole pełne kwiatów. Nie ma telefonu, mapy ani GPS-u, a jednak potrafi przekazać dokładnie, gdzie szukać nektaru. Jak to robi? Poprzez taniec. Ten niezwykły język to tak zwany taniec wywijany. Pszczoła porusza się po kształcie przypominającym ósemkę, a wibracje jej ciała przekazują informacje innym. Kierunek środka ósemki mówi, w którą stronę od ula trzeba lecieć. Szybkość ruchu zdradza, jak daleko jest źródło, a intensywność wibracji pokazuje, jak bogaty jest kwiatowy skarb. Jeśli kwiaty są bardzo blisko ula, pszczoła wykonuje prostszy taniec, okrężny. Kręci kółka, sygnalizując: nie musisz lecieć daleko, źródło jest tuż obok. Następnym razem, gdy zobaczysz pszczołę, pamiętaj, być może właśnie wróciła z misji zwiadowczej i przekazuje swojej rodzinie sekretne informacje tańcem. Jeśli podobała Ci się ta ciekawostka, zostaw suba i napisz w komentarzu, czy chcesz więcej tajemnic z życia pszczół.